Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny miesiąc. Drogie osoby spod znaku Strzelca, witam. Zobaczmy zatem, jaki będzie dla Was miesiąc lipiec i już rozkładam dla Was karty. Zobaczmy. Praca, drzewo życia, dziewiątka denarów oraz szóstka denarów, emocje, dwójka buław, szóstka mieczy oraz trójka buław oraz zdrowie, piątka pucharowa, wieża i diabeł. Zaczynamy od karty Drzewo Życia do dziesiątego lipca. Jest to karta zmierzania w odpowiednim kierunku. Cokolwiek będziecie robić w tym danym momencie, czy będziecie szukać tej pracy, czy też nie. Po prostu karta mówi, że jesteście w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej sytuacji się znajdziecie i cokolwiek to znaczy, oznacza pozytywne rozwiązania oczywiście. Dla mnie jest to karta właśnie dojścia do celu, ale też nie zmuszania się do pewnych kwestii. Jest to karta rozwiązań, gdzie po prostu nawet jeśli jest źle w jakimś sensie, to i tak oznacza, że jesteśmy w pewnym punkcie, który jest nam przypisany i jest to odpowiedni punkt. Oczywiście karta zachęca do działania, ale mimo wszystko też zrozumienia, że taka jest kolej rzeczy. I to samo się tyczy osób, które mają pracę. Również możecie tutaj mieć wrażenie, że na przykład dla osób, które są w trudniejszej sytuacji, że, że to jest niewłaściwy moment, czy, czy że to jest niewłaściwe miejsce. No karta mówi, że jesteśmy w danym momencie we właściwym miejscu, będzie lepiej, natomiast musimy jakiś etap przejść i go gdzieś tam zrozumieć, doświadczyć. Natomiast kolejna karta już jest lepsza, bo po dziesiątego tutaj lipca dziewiątka denarów oznacza tutaj na przykład pomoc, wsparcie bogatszych czy zamożniejszych osób, szczególnie kobiety o ciemniejszych włosach. Może oznaczać, że taka postać nam pomoże lub nas przyjmie do firmy, która będzie oferowała szczególnie konkretne zarobki. Tak więc tutaj pamiętajcie też, by kierować się własnym komfortem, wygodą i pilnować asertywnie swoich tutaj zasad. Dla osób, które mają pracę, również będzie to czas wymagający, to znaczy jeżeli czuliście czy czujecie, że jesteście wykorzystywani, może warto powiedzieć nie lub za, zatrzymać coś, co jest gdzieś tam dla Was niekorzystne. W dobrym aspekcie oznacza podwyżkę, możliwość awansu, natomiast my tu musimy być asertywni, asertywne, bowiem gołębie serce już tutaj w niczym nie pomoże. Po prostu muszą się liczyć konkrety. Karta po dwudziestym z kolei lipca to szóstka denarów, oznacza negocjacje.
rozmowy. Jeżeli chcecie szukać w tym czasie pracy, to powinno mieć miejsce, tak? To ktoś powinien wyjść do Was z inicjatywą, natomiast pamiętajmy, jest to karta warunkowa. Ktoś nam coś zaoferuje, ale też będzie stawiać warunki. Zachowajmy w tym wszystkim równowagę i umiar, by nie zostać wykorzystanym czy wykorzystaną. To samo tyczy się w, w przypadku osób, które mają też pracę, dlatego że tutaj um, jakby umiar i równowaga między dawaniem a braniem jest istotną. Jest to jednak mimo wszystko dobry czas na e, tutaj e, negocjację czegoś. E, możecie też otrzymać jakąś propozycję. Jeśli chodzi z kolei o emocje, dwójka buław to karta do dziesiątego lipca i ona wskazuje tutaj, <clears throat> przepraszam, możliwości poznawania osób z daleka pod, w czasie podróży, dwie postaci, które będą na równi nas fascynować. No i tutaj ożywienie, duże ożywienie, ruch, fascynacja, erotyzm. Dla osób, które mają kogoś, może oznaczać możliwość zmiany miejsca zamieszkania, planowania podróży, udania się w nią oczywiście, także trudne wybory, ale ogólne ożywienie w relacji, które będzie korzystnym, pozytywnym. Po dziesiątego lipca mamy szóstkę mieczy i to jest też karta, która wskazuje na możliwość kontaktów z osobami z daleka, egzotyczne kontakty z osobami wręcz z innego świata, można powiedzieć. Ktoś się może z daleka też odezwać do nas. Generalnie tutaj jakby ruch myśli też może się dokonywać na niwie internetu, tak po prostu. Dla osób, które tutaj kogoś mają, czasem jest to karta udania się właśnie w podróż, zmiana miejsca zamieszkania również, ale też czasem karta odejścia, może być to wasze odejście, czyjeś, czy przymusowa podróż właśnie. Natomiast tutaj dla relacji, które były już w jakimś sensie zmęczone walką, może oznaczać odejście w stronę dobrych czasów. Kolejna karta z kolei to trójka buław i ona rządzi po dwudziestego tutaj lipca. Trójka buław również oznacza, w ogóle macie piękne karty na kontakty z daleka, podróże, na tą komunikację tak naprawdę internetową. Oznacza spotkanie ciekawych postaci i zakochanie się tutaj w kimś, kto będzie nam pasował, tak więc bardzo dobra karta, jeśli chodzi o kwestie emocjonalne. Dla osób, które mają kogoś, również spełnienie, zadowolenie, możliwa także podróż, jakaś zmiana, może być też oczywiście zmiana miejsca zamieszkania. Natomiast tutaj realizacja planów w pełnej krasie będzie dostępna i będzie odczuwalna tym samym. Natomiast zdrowie. Do dziesiątego macie tutaj piątkę pucharową. No jest to karta emocjonalna, czyli tutaj zawirowań też mentalnych, gdzie możecie niestety wpadać w złe emocje, depresyjna, smutek, apatia może Was ogarniać. To jest też karta niestety jakichś nieprzyjemnych takich wiadomości, jakichś porażek, ale pamiętajmy, tu w tej karcie jest potencjał, to znaczy nawet jeśli czegoś się dowiemy nieprzyjemnego, to będą jeszcze opcje dostępne, które warto wykorzystać. Zwróćcie uwagę na układ hormonalny, tutaj na wszystko, co się wiąże z okolicą głowy, kręgosłup, no i zróbcie badania okresowe. Natomiast kolejna karta po dziesiątym jest to karta wieży i po dziesiątego lipca los może tutaj zmieniać gwałtownie wasz poziom witalności, tak? Uważajcie na kręgosłup, złamania, upadki, poważne kolizje, no niestety może oznaczać jakieś zawirowania, które tutaj mocno wstrząsną wami. Ogólnie zmiana, zmiana, która może być niespodziewaną, będzie tą, która też spowoduje zmianę w waszym nastawieniu, tak gwałtowna zmiana, no nieprzyjemna karta mimo wszystko. Natomiast jeśli chodzi o kolejną kartę, tutaj mamy diabła z kolei i diabeł w tym układzie oznacza aspekt wchodzący po dwudziestego lipca i tutaj możecie niestety wpadać w nałogi, w depresyjne też niestety myśli, pokusy, czyli bo tutaj ten okres taki w kwestii zdrowotnej może być napięty i to może się odbijać na tej ostatniej karcie, gdzie na przykład będziemy chcieli sobie pofolgować jedzenia, picie, nie wiem, e, dać sobie tutaj ulgę, e, ale ona niekoniecznie będzie dobrą dla naszego zdrowia. Uważajmy właśnie na uzależnienia, e, uważajmy na zakażenia bakteryjne niestety i coś, co nas spęta, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, czy, czy, czy po prostu utrudni pewne kwestie. Mimo wszystko tutaj diabeł jest najlepszą kartą, bo można się z tej karty wyzwolić, czyli jeśli chcemy, wykażemy siłę, to jak najbardziej. Natomiast, tak jak mówię, no troszeczkę tutaj ten, to zdrowie będzie wymagało od Was spojrzenia i takiego pozytywnego mimo wszystko. Układ w tej pierwszej części, drugiej jest całkiem, bym powiedziała, dobry, natomiast naprawdę zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, sferę mentalną, fizyczną, by tutaj po prostu mimo burzliwości nie pogłębiać pewnych negatywnych aspektów. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. W takim razie pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.